Dzień dobry, ja tak sobie tutaj przysiadłam w kąciku dzisiaj naszym Big Bookowym pod półeczką z poezją, nieczęsto odwiedzaną przez naszych gości. Od czasu do czasu zjawia się ktoś, kto spędza tutaj długo, długo, dużo czasu i są tacy odważni, co wychodzą z naręczem książek poetyckich. I my też w cyklu Książka Tygodnia, zdałam sobie sprawę, rzadko polecamy Wam, Wam książki. Dzisiaj chciałam zrobić wyjątek dla Tomasza Różyckiego, którego uwielbiam i ogromnie cenię, choć też przyznaję, że z pewną nieśmiałością podchodzę do zadania, jakim jest opowiedzenie Państwu o tym, o czym jest najnowszy jego tom poetycki, bo w ogóle wydaje mi się, że to jest coś bardzo krępującego mówienie o tym, o czym jest wiersz. I, ym, i chyba spróbuję wybrnąć z tego zadania w ten sposób, żeby powiedzieć Państwu, że ja poezji nie czytuję często, a Tomasza Różyckiego bardzo cenię, bo jego poezja z jednej strony jest ym, dla mnie nieośmie- nieonieśmielająca mnie, choć jest y, wyrafinowana i piękna, ale wydaje mi się też przystępna, yy, dlatego że jego język jest bardzo współczesny, jest jednocześnie przepiękny i metaforyczny, ale jednocześnie jest także konkretny, to znaczy nie, nie przestrasza mnie oceanicznością znaczeń, radzę sobie z tymi opowieściami. A Ręka pszczelarza, ten, ten nowy tom, jest dla mnie jak dotąd najpiękniejszym znakiem pandemii w polskiej literaturze. Najpiękniejszym, najdyskretniejszym, najmniej dosłownym śladem tego, jak można zapisać doświadczenie bycia w kwarantannie, pewnego odczłowieczenia przez takie nagłe osamotnienie, ale też piękna i życia wśród liter, samotnego życia wśród liter, kiedy się jest literatem. Są tutaj też echa pobytu autora w Berlinie, są echa niemieckie. Jest też dużo właśnie współczesności. Ta poezja jest stąd, jest z teraz i to w niej właśnie w taki dyskretny sposób czuć. Jest opowieść o migrantach, o tym największym temacie naszego życia. Jest także Ręka pszczelarza, czyli obecność natury i przyrody, ale proszę nie spodziewać się nachalnej edukacji w sprawie katastrofy klimatycznej, bo Tomasz Różycki jest poetą bardzo um, subtelnym, choć też bardzo obecnym. I tym gadaniem chciałam Was zaprosić do tego, żebyście się odważyli sięgnąć po tę książkę i odważyli się odwiedzać naszą e, poetycką półeczkę. Zapraszamy.